No to cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj robimy wprowadzenie do obrony Caro-Kann, czyli początek gry, który rozpoczyna się od białe grają posunięcie E4, czarne odpowiadają posunięciem C6. To jest obrona Caro-Kann. Dzisiaj chcę Wam pokazać takie główne warianty, również boczne warianty, poopowiadać trochę, o co tutaj chodzi, główne idee, plany, a na koniec zobaczymy sobie partię gigantów Kasparow kontra Karpow, żeby zrodziło się w nas większe zrozumienie tego debiutu. Także bardzo serdecznie zapraszam do oglądania i zaczynamy. Debiut został ten, słuchajcie, wymyślony w 1886 roku przez dwóch panów. Jeden nazywał się Caro, a drugi nazywał się Kann, stąd nazwa debiutu. I o co chodzi? Główna idea jest taka, że jest to brat bliźniak wcześniej omawianej obrony francuskiej, czyli posunięciem C6 czarne przygotowują sobie wyjście kolejnego pionka do centrum na pole D5, żeby ten pionek brał udział w walce o centrum przeciwko białym pionkom. Także obrona francuska, jako przypomnienie, to było to posunięcie też przygotowujące posunięcie D5, natomiast dzisiaj jest posunięcie C6. Jaka jest główna różnica w obu tych bliźniaczych debiutach? To ten goniec robi największą różnicę, ponieważ jeżeli czarne grają posunięcie pionkiem na E6, to bardzo często w obronie francuskiej ten goniec jest zablokowany, nie może tam w żaden sposób się wydostać i wyjść, więc obrona Caro-Kann, główna idea, pomysł tych dwóch panów, którzy to wymyślili, był taki, żeby nie blokować sobie możliwości wyprowadzenia tego gońca. No i na początku na pewno warto też dodać, że obrona Caro-Kann ma taką opinię bardzo solidnej, raczej spokojnej dla pozycyjnych graczy, natomiast jak ktoś chce zrobić awanturę na szachownicy, to przecież w każdym debiucie można. Przejdźmy teraz, słuchajcie, do głównych wariantów. Może nie do głównych, zaczniemy właśnie od tych bocznych, ponieważ głównym posunięciem jest na pewno D4 dla białych. Jeżeli jest taka możliwość postawienia dwóch pionków na środek szachownicy, to najczęściej tak się po prostu robi. Natomiast są też inne możliwości dla białych. Jedną z nich jest na przykład posunięcie C4. Nazywa się to atak panowa. Białe jakby biorą większą kontrolę, nacisk na pole D5, mówią czarnym, że tutaj nie możecie się ruszyć, natomiast nie jest to prawda. Czarne i tak tutaj mogą się ruszyć. Czarne zawsze mogą się tu ruszyć, czarne zawsze chcą się tu ruszyć i tak naprawdę muszą się tu ruszyć, no bo do tego są przygotowane. Po to zagrały posunięcie C6, więc czarne zawsze praktycznie w drugim posunięciu grają róg D5. W ataku panowa ta walka najczęściej wygląda tak, że tutaj dochodzi do takiej jakiejś awantury, bijatyki, obojętnie który pionek zbije pierwszy. Kiedy te pionki się powymieniają, czarne tutaj mają jakąś taką możliwość, że mogą to od razu odbić hetmanem na pole D5. Natomiast ten hetman wcześniej wychodzący do walki narażony jest na to, że będzie za chwilę musiał uciekać zaatakowany przez skoczka, więc jeżeli ktoś tutaj czarnymi gra, to częściej ci lepsi zawodnicy grają tak, że wychodzą sobie skoczkiem na pole F6, żeby tego pionka i tego pionka i tak odzyskają, tylko chcą to zrobić skoczkiem, żeby później czarny hetman nie musiał uciekać na wypadek ataku tego skoczka. Jeżeli białe obronią tego pionka, to czarne i tak mogą sobie to zbić. I teraz po wymianie już jest inna sytuacja. Hetman czarnych na polu D5 będzie bezpieczny, nikt go tam nie pogoni. Bardzo często powstaje taka walka na szachownicy z tak zwanym izolowanym pionkiem. Ten pionek białych jest izolowany, ponieważ nie ma tutaj żadnego kolegi pionka.
I ta walka wygląda tak, że białe i czarne wyprowadzają figury, natomiast trzeba wiedzieć mniej więcej, jak się walczy z tym izolowanym pionkiem. Bardzo często ten pionek ląduje gdzieś na środku szachownicy. Białe mają plusy i minusy, jak to zawsze w szachach. Izolowany pionek jest słabością, to jest minus pozycji białych, ale jest to pionek w centrum, który tworzy jakieś placówki dla naszych figur na terenie przeciwnika. Białe mają fajny, swobodny rozwój, aktywne pozycje dla swoich figur, więc można uznać, że walka będzie wyrównana. Wszystkie strony, obie strony mają swoje szanse. Wracamy tutaj wcześniej, ponieważ oprócz ataku Panowa jeszcze takim bocznym wariantem, o którym trzeba wspomnieć przy okazji obrony Caro-Kann, jest tak zwany atak dwóch skoczków, czyli białe wyprowadzają jednego skoczka, a po posunięciu D5 wyprowadzają drugiego skoczka. Te skoczki mogą wyjść w różnej kolejności posunięć, także najpierw możemy wyprowadzić tego skoczka, potem tego skoczka. Nie ma to większego znaczenia i różnicy w tym wariancie. Czarne mogą zrobić znowu dwie rzeczy, kolejne jakieś takie rozgałęzienie. Czarne mogą albo na tego pionka tutaj na środku szachownicy zbić. Wtedy walka będzie wyglądała tak, jak za chwilę będziemy sobie omawiali takie główne warianty. Walka będzie bardzo podobna, więc sobie to zostawimy na później. Natomiast takim głównym wariantem w tym ataku dwóch skoczków jest goniec na G4. Czarne idą sobie tutaj na związanie. To jest to, co czarne przede wszystkim chcą zrobić. Wyjść z tym gońcem, zanim zagrają to posunięcie E6. O tym też jeszcze będziemy mówili, żeby ten goniec tam nie utknął taki zamknięty. Białe tutaj bardzo często sprawdzają zamierzenia tego gońca, atakując go pionkiem. No i kiedy tutaj czarne zbijają, białe odbijają hetmanem. Czarne grają posunięcie E6. To, co chcą czarne zrobić, postawić taką ścianę na białych polach, ścianę z pionków złożoną, ale ważne jest to w obronie Caro-Kann, że ten goniec nie może tam utknąć. Ten goniec ma się za tej ściany wydostać. Czyli co? Atak dwóch skoczków omówiony, czarne osiągnęły swoje cele, mają ścianę, goniec się wydostał, białe też są zadowolone, mają więcej figur wyprowadzone. Będzie wyrównana, ciekawa walka. Wracamy do początkowej pozycji, mamy te dwa pierwsze ruchy białych i czarnych. Przejdziemy teraz do tych głównych wariantów, które powstają, kiedy białe wysyłają drugiego pionka na środek szachownicy. Czarne, jak to czarne, wysyłają pionka na pole D5 w Caro-Kann i tutaj kolejne rozgałęzienie. Białe mają trzy główne możliwości, trzy główne warianty w obronie Caro-Kann. Kiedy czarne wysyłają tego pionka na pole D5, pojawia się napięcie między pionkami, te pionki się atakują, więc są trzy te możliwości, w jaki sposób to napięcie wyjaśnić. Opcja numer 1, trzask, czyli tak zwany wariant wymienny, pionki się wymieniają. Opcja numer 2, którą będziemy omawiać, to jest przepchnięcie do przodu, czyli białe unikają wymiany, zamykają pozycję, więc nazywa się to wariant zamknięty. I opcja numer 3 jest to wyjście skoczka, czyli skoczek wychodzi bronić tego pionka albo z pola C3, albo z pola D2 broni tego pionka. To się często określa jako warianty klasyczne, białe nie wyjaśniają, co z tymi pionkami. I jeszcze jest opcja numer 4, as z rękawa, tak zwany wariant fantazji, o którym też sobie za chwileczkę wspomnimy. Dużo wariantów, dużo możliwości, jest się czego uczyć. Patrzymy po kolei. Zobaczmy od wariantu wymiennego, bo tu chyba jest najprościej, to wyjaśniamy w ten sposób tą sytuację w centrum. Czarne oczywiście odbijają pionkiem. I znowu jakieś takie dwie możliwości dla białych, możliwości wyboru sposobu walki. Jedna opcja jest taka, że po prostu sobie na spokojnie będziemy teraz wyprowadzać figurki, czyli możemy wyjść sobie skoczkiem na pole F, czy możemy wyjść sobie gońcem na pole D3, to będzie dobre stanowisko dla gońca. Czarne też będą gdzieś tam wyprowadzać swoje figurki. I o co chodzi, że opcja wybór dla białych jest taki, że mogą sobie taką spokojniejszą grę zafundować, ustawiając tutaj taki mur pionków, nie wywołując już żadnego napięcia i walki w centrum, albo i tu wyrównana w miarę walka, oczywiście czarne będą chciały wyjść gdzieś tym gońcem, żeby później zagrać posunięcie E6, czyli pewnie najpierw skoczek na F6, żeby ten goniec mógł sobie bezpiecznie gdzieś wyjechać, albo opcja numer 2 dla białych, taka bardziej chyba agresywna, to jest posunięcie C4, czyli wywołać napięcie, znowu zaatakować w centrum i bardzo często później, jeżeli te pionki się ze sobą w którymś momencie zbiją, to co nam to przypomina? Przypomina Wam coś? Może to przypomina trochę pozycję z ataku Panowa, kiedy znowu białe zostaną z tym pionkiem izolowanym na środku szachownicy, kiedy te pionki sobie znikną. Więc pewne podobieństwo między wariantami jest, a to bardzo często pomaga nam taką naukę i zrozumienie debiutów. Czyli wracamy sobie do tej pozycji, kiedy mamy po dwa posunięcia białych, po dwa posunięcia czarnych i jakoś tam pokrótce omówiony ogólnie wariant wymienny. Zobaczmy, jak może toczyć się walka, kiedy białe decydują się na wariant zamknięty. Tutaj to, co oczywiście najbardziej interesuje czarne, główna idea Caro-Kann, najpierw wyjść gońcem, żeby później zagrać posunięcie E6. I tu znowu wybór przed białymi. Mogą jakoś tak normalnie sobie spokojnie rozwijać figury posunięciem skoczek na F3, albo mogą zagrać takie posunięcie, to się też grywa, druga opcja to jest ruch H4, trochę bardziej dziki, dziwny, natomiast chodzi o to, żeby spróbować wykorzystać wysuniętą pozycję tego gońca i spróbować go na przykład złapać. Gdyby czarne się zagapiły, teraz popełniły błąd, zagrają standardowy swój ruch E6, to po posunięciu G4 czarny goniec się zgubi, zostanie otoczony, słuchajcie, przez te pionki, nie będzie miał gdzie się schować i goniec zdobyty, więc na to czarne na pewno muszą uważać. Kiedy cofamy teraz, kiedy białe wysyłają jakiegoś pionka do przodu tutaj na skrzydle królewskim, trzeba czarnymi wzmocnić czujność i najczęściej robi się to posunięciem H5. Nie będzie żadnych posunięć typu G4, ten goniec będzie bezpieczny. Wtedy białe na przykład grają takie posunięcie C4, robi się jakaś dzika awantura i tu spokojnej gry nie będzie. Chociaż czarne i tak najczęściej sobie tutaj zrobią to posunięcie E6, kończąc swój główny plan. Cofamy teraz zamiast szalonego posunięcia H4, zobaczmy, co się dzieje w takim spokojniejszym graniu, bo tu to jest dosyć często grane, to jest w ogóle wariant zamknięty, jest najczęściej grany przez takich zwykłych ludzi na internecie, w bazie na lichess. I jest dosyć jedna ciekawy błąd, który popełniają tutaj białe. Kiedy czarne, kończąc budowanie swojego domka, grają posunięcie E6. Tutaj w bazach na lichessie znalazłem bardzo dużą różnicę między tym, co grają w bazie Masters mistrzowie, a w tym, co grają zwykli ludzie. Więc zwróćcie też na to uwagę, kiedy tutaj gracie białymi na przykład te warianty, to w bazie Masters najczęściej, zdecydowanie najczęściej, mistrzowie stawiają gońca na pole E2, a Zwykli ludzie stawiają tego gońca na pole D3, proponując wymianę tych gońców. Mistrzowie grają posunięcie goniec E2. W ten sposób mi to podpowiada, że jednak powinniśmy białymi unikać wymiany tych gońców, a zwykli ludzie to robią. Oczywiście ten goniec na D3 to nie jest jakiś ogromny, przegrywający błąd, natomiast jest to pewnego rodzaju niedokładność debiutowa, która bardzo często jest popełniana. Dlaczego jest to niedokładność? Słuchajcie, ponieważ to jest ten tak naprawdę słabszy goniec od czarnych. Czarne wyszły tym gońcem, poświęcając na to troszeczkę czasu i chcą się tego gońca tak naprawdę pozbyć. My, grając posunięcie goniec D3, ułatwiamy im to. Co jeszcze? Czarne są troszeczkę takie bardziej ściśnięte. Ich figury mają, ponieważ białe bardziej do przodu wysunęły swoje pionki, białe mają więcej miejsca na szachownicy i czarne figurki, będąc trochę ściśnięte, mają mniej miejsca i na przykład to pole F5 byłoby fajnym miejscem w wielu pozycjach, kiedy tam chce czarny skoczek sobie dojść. I jeżeli tego gońca zostawimy czarnym na polu F5, no to to pole F5 już trudniej wejść tam skoczkiem, kiedy tam po prostu stoi goniec. Więc kiedy masz więcej miejsca na szachownicy, a twój przeciwnik ma mniej tego miejsca na szachownicy, to nie wymieniaj figur, niech on tam się ciśnie, kisi. Dobra, kiedy białe w bazie Master grają najczęściej posunięcie goniec E2, to czarne grają ruch C5, od razu atakując tutaj centrum, albo skoczek D7, czyli rozwijając po prostu figury. Ruch C5, o tym ruchu na pewno musimy powiedzieć, to jest kluczowa idea. Czarne zamierzają naciskać, atakować ten punkt na D4, natomiast trzeba zwrócić uwagę, że w obronie Caro-Kann czarne cieszą się, że wyszły tym gońcem zza łańcucha pionów, natomiast zagrały posunięcie C5 na dwa razy. To, co w obronie francuskiej też bardzo często się zdarza, natomiast tam czarnym udaje się to zagrać na raz. Więc plusem w Caro-Kannie jest wyjście gońca, ale minusem jest to, że ruch C5 musisz zrobić na dwa razy. Dlatego niektórzy wybierają obronę francuską, niektórzy wybierają obronę Caro-Kann. Tutaj walka dosyć często wygląda w ten sposób, że białe sobie wzmacniają ten swój łańcuch pionów w centrum, kiedy czarne wyprowadzają swoje figury. My kończymy sobie rozwój, na przykład robiąc roszadę. Najprędzej czy później czarne zbijają tego pionka na D4, my go odbijamy i kiedy czarne wyprowadzają figury, robimy to samo. Tutaj zwróćcie uwagę, że na przykład ten skoczek z pola E7, gdyby nie było gońca, to w obronie francuskiej ten goniec się tam kisi i jest słaby, natomiast skoczek ma bardzo fajne pole F5, skąd może naciskać tego pionka. Tutaj tego nie ma, bo goniec został, bo patrzymy na bazę Masters. W partiach zwykłych ludzi ten goniec by się wymienił i skoczek miałby fajne pole F5. Natomiast tutaj jak przeglądałem partie, czasami ten skoczek chodzi gdzieś tam na pole C8, za bardzo nie wiadomo po co. Pewnie żeby wypuścić tego gońca, no bo goniec też chce wyjść, a skoczek mu tutaj stanął na drodze. Więc czarne są trochę ściśnięte, ale mają solidną, mocną pozycję bez słabości. Jeżeli wyprowadzą swoje figurki, jakoś je logicznie poustawiają. Jakimś punktem zaczepienia jest ten pionek na D4, podobnie jak w obronie francuskiej. Cofniemy kilka ruchów, bo tam jeszcze był taki do omówienia, to posunięcie Nie muszą czarne tak szybko grać tego posunięcia C5, mogą grać po prostu najpierw rozwijać te figury, jakby przygotować się, później sobie chcą to zagrać, posunięcie skoczek D7. I tutaj znalazłem też taką opcję grania, że dosyć często wygląda to tak, że białe robią roszadę, czarne wyprowadzają sobie te swoje figury, białe również. I kiedy czarne grają posunięcie C5, to białe uważają, że są tutaj przygotowane do zrobienia większej awantury na szachownicy posunięciem C4. Białe, król już schowany, czarny jeszcze został w centrum. Robi się duże awantura, napięcie między pionkami w centrum. Też można tak grać trochę mniej spokojniej będzie na szachownicy. Dobra, wracamy sobie do naszej pozycji wyjściowej, czyli do tego jeszcze dwa słówka o tym ataku fantasy. To jest as z rękawa, posunięcie, które ja bardzo lubię grać, zwłaszcza w szachach szybkich czy błyskawicznych, trochę na zaskoczenie, trochę na zejście z tych głównych wariantów przygotowanych przez czarne. Fajnie się to gra, to co najczęściej grają czarne, to są dwa posunięcia. Albo jest takie wybicie i po to postawiliśmy tutaj pionka, żeby sobie odbić. Mamy teraz dwa pionki w centrum, więc będzie dobrze dla białych, chyba że czarne zagrają tutaj i nie chcą nam oddać takiego panowania w centrum. To jest dobry, dobry ruch. Natomiast po posunięciu skoczek na F3 i gdyby trzeba uważać tam na tego szacha, więc dlatego dajemy skoczka na F3, żeby tu pilnował. I czarne najczęściej zbijają, a my tutaj nie odbijamy, tylko stawiamy na rozwój i naszym jakimś punktem do zaatakowania jest ten pionek na F7, zwłaszcza jeżeli zrobimy roszadę, to wieża stoi już na F1, to naprawdę robi się tam niebezpiecznie i trzeba czarnymi wiedzieć, jak to dobrze zagrać. Oczywiście jeżeli czarne wiedzą, to się obronią, ale jak nie wiedzą, to partia będzie krótka. I jeszcze na pewno solidną odpowiedzią na atak fantazji jest posunięcie E6 wzmacniające tego pionka, natomiast dlaczego E6? Popatrzcie, i coś z tym gońcem, Caro-Kann, miałem wyjść gońcem, nie wyszedł, nie? Natomiast popatrzcie, że goniec w tym momencie nie ma gdzie wyjść, ponieważ te pionki tutaj odbierają mu pola, więc jeżeli posunięcie E6 jest często grane tutaj przez czarne, ale to trochę nie pasuje, bo goniec został na polu C8. Dobra, przechodzimy już do tych głównych wariantów i zaraz oglądamy partię. Skoczek na C3 lub na D2. To są te warianty klasyczne, bardzo często grane. Warianty główne Caro-Kann. Tutaj czarne zbijają, po prostu tak się to najczęściej robi. Jest też jakieś posunięcie G6, żeby tam gońca wyprowadzić, ale najczęściej to po prostu zbijają. Więc białe odbijają skoczka, obojętnie czy z pola C3, czy z pola D2, powstanie nam ta sama pozycja. I tutaj kolejne rozgałęzienia wariantowe. Jest posunięcie skoczek F6 dla czarnych, wariant Tartakowera, jest posunięcie goniec F5. Trzy takie główne są ruchy. Goniec F5 to jest jako główny ruch i jest posunięcie skoczek D7, wariant Karpowa i właśnie za chwilę taką partię Karpowa sobie tam zobaczymy. Po posunięciu skoczek F6, wariant Tartakowera, skoczek napada na skoczka, natomiast białe tutaj nie zamierzają się cofać, zbijają i czarne mają kolejne rozgałęzienie, oczywiście dwa bicia pionkiem do wyboru. Natomiast wariant Tartakowera moim zdaniem jest taki trochę mniej spokojny, mniej grzeczny czarnymi, ponieważ czarne nie powinny tutaj być grzeczne. Jeżeli odbiją pionkiem, to czarne nie powinny być grzecznie grać, ponieważ mają pewien uszczerbek w pozycji. Te zdwojone pionki To jest pewnego rodzaju słabość czarnych. Na przykład gdyby teraz zniknęły wszystkie figury z szachownicy, to końcówka pionowa, gdyby zostały tylko króle i pionki, jest najprawdopodobniej wygrana już dla białych, więc czarne nie powinny upraszczać gry, nie powinny wymieniać figur, tylko powinny starać się zbudować jakąś awanturę, zrobić na szachownicy. Gdyby białe chciały jakoś grzecznie grać, na przykład sobie umocnić pionka na D4 ruchem C3, najpierw zanim zrobimy awanturę na szachownicy, musimy się do niej przygotować, więc rozwijamy figurki. Na przykład bardzo często jest to grane w ten sposób. Hetman na C2 gdzieś tam napada, natomiast wieża może sobie tu wejść na linię z szachem, więc skoczek zasłoni białe, jeszcze nie mają roszady, wisi tam pionek. Normalnie byśmy się jakoś pewnie bronili tak, natomiast nie mamy grać grzecznie. Tutaj najczęściej czarne grają posunięcie H5, szukając tej awantury. Dobra, i jeszcze kiedy ten skoczek bije tutaj, można też zbić, jest takie posunięcie G bije na F. Znowu problemem czarnych jest to, że te ich pionki jakoś tak tutaj już zepsute, więc nie można czarnymi grać grzecznie, ale w zamian coś mamy. Mamy na przykład linię G otwartą, gdzie będzie fajna pozycja dla tej wieży. I tutaj walka dosyć często wygląda w ten sposób, że białe grają to posunięcie C3 umacniające centrum, czarne wyprowadzają sobie gońca na F5. Natomiast to już jest troszeczkę ten Tartakower, trochę dziwnie wygląda, to nie przypomina tych takich klasycznych, typowych wariantów Caro-Kann. Tutaj białe wiedzą, że zaraz tutaj pojawi się wieża, będzie patrzyła na tego pionka, więc najczęściej grają posunięcie G3 i w ten sposób planują sobie rozwinięcie gońca. Natomiast ten mur pionków w jakiś tam sposób zneutralizuje czarną wieżę. No to czarne grają tutaj hetman D5, słuchajcie, nie będzie grzecznego grania, hetman idzie na środek, szuka awantury. Jest to mniej takie pryncypialne granie w szachy. Hetmana na środek przecież nie powinniśmy wyprowadzać, kiedy figurki jeszcze są nierozwinięte, ale czarne po prostu szukają awantury. Goniec ustawia się tutaj, a hetman sobie wchodzi na naszą połówkę bezczelnie, zabraniając zrobić nam roszadę. Dobra, czyli wracamy sobie tak. Wariant Tartakowera. Wspomniany, omówiony, jeszcze na pewno trzeba zobaczyć, to jest główny wariant głównego wariantu w głównym wariancie, więc goniec napada naszego skoczka, nie mamy nic lepszego. Cofamy się. Ten goniec jest napadnięty, więc też się cofa. I tu jest taki dłuższy, słynny, znany wariant, kiedy tego gońca próbujemy złapać, więc pokażę Wam, jak to wygląda. Goniec robi sobie dziuplę posunięciem H6. Najczęściej wyprowadzamy figury, bo tak to się przecież w debiutach robi. Czarne też. Tego gońca tam białe w końcu przymykają, sprowadzają do dziupli i tutaj białe wymieniają te gońce. Inaczej niż przed chwilą było w tym wariancie zamkniętym, więc na tym też polega nauka debiutów, żeby nie mylić pomysłów. I tutaj czarne stoją sobie, mają taką mocną pozycję na trzech liniach, białe mają więcej miejsca na szachownicy, czarne nie mają żadnych słabości, białe najczęściej próbują zrobić gdzieś, wyprowadzić gońca tu lub spokojnie na pole D2 i zrobić długą roszadę. Natomiast czarnymi na pewno trzeba pomyśleć o rozwinięciu tych figur. Widziałem tutaj partię, gdzie czarne robią krótką roszadę, ale widziałem też pozycję, gdzie robią długą roszadę. Dosyć często czarne, kiedy się przygotują, rozwiną swoje figury, to myślą o zagraniu posunięcia C5, żeby gdzieś tutaj w centrum też sobie powalczyć, pobawić się. Dobra, przechodzimy do partii. Zobaczymy teraz partię Kasparow kontra Karpow, która rozpocznie się od posunięcia, znaczy rozpocznie się. Teraz Karpow zagrał posunięcie skoczek D7. Jest to wariant Karpowa, nazwany na jego cześć, ponieważ w latach 90., kiedy Karpow grał Caro-Kann czarnymi, to właściwie wiadomo było, że już nie przegra takiej partii, był w tym po prostu tak dobry. Tutaj chodzi o to, że trochę to dziwnie wygląda, no bo jak to w Caro-Kann mieliśmy wyjść tym gońcem, a skoczek sobie stanął i zablokował tego gońca. Natomiast skoczek idąc na pole D7 przygotowuje pozycję dla swojego kolegi skoczka, który chce wyjść na pole F6 i Karpow po prostu nie chciał, żeby białe bijąc tam psuły mu tę strukturę pionów, tak jak przed chwilą pokazywaliśmy w wariancie Tartakowera. Więc skoczek z pola D7 po prostu na wypadek, kiedy białe tam zbiją, zamierza odbić tam kolegę skoczka. Zobaczmy tą partię. Karpow tutaj, Kasparow co robi? Wyprowadza figurki, goniec poszedł na pole C4. Karpow wyprowadza swojego skoczka i teraz Kasparow nie wymienia figur, nie upraszcza gry, bo to jest jakby troszeczkę na rękę tej stronie, która jest ściśnięta, czyli czarnym w obronie Caro-Kann. Kasparow idzie tutaj. Takie ruchy lubimy, grozi skoczek, że wejdzie z widełkami, ale Karpow to raczej widział, zagrał posunięcie E6. No i patrzymy dalej. Kasparow hetmanem na E2. Już wprowadza sobie hetmana do gry. Skoczek wykonał zadanie, wspierając tam kolegę. Teraz napada na gońca. Goniec ucieka. No i Karpow goni też skoczka z pola G5. Skoczek ucieka. I teraz Karpow gra posunięcie A5. To nie jest ruch, który, nie wiem, który ja bym samodzielnie wymyślił. Tutaj na moje oko myśląc, po prostu bym sobie gdzieś pewnie wyprowadzał figury, zrobił roszadę. Więc takie pomysły uczę się po prostu właśnie oglądając partię jakichś mistrzów świata. O co chodzi w tym posunięciu? Trochę ten ruch zdobywa miejsce dla czarnych na skrzydle hetmańskim, no i tworzy po prostu groźbę złapania tego gońca. Goniec nie będzie miał gdzie uciekać. Kasparow odpowiedział ruchem C3, który już gdzieś w tych wariantach bardzo często widzieliśmy, więc już go rozumiemy. Wiemy, że ten goniec w razie czego ma tutaj ucieczkę. I Karpow gra posunięcie C5, czyli popatrzcie, obrona Caro-Kann, a Karpow wcale nie wygląda, jakby miał tutaj spokojne pomysły, rzuca się na skrzydle hetmańskim. No, może nie jakoś szaleńczo się rzuca, no ale też nie stoi sobie tak grzecznie i nie czeka, aż go Kasparow tam skrzywdzi. Posunięcie A3 zagrane tutaj przez Kasparowa. Być może chodzi o to, że po jakichś tutaj bijatykach byłoby pole B4, pewnie dla tego gońca. Tak to rozumiem, ale czy prawidłowo oglądam partię? Próbuję się czegoś nauczyć. Jeżeli ktoś się uczy debiutu, słuchajcie, to jedna rzecz, poznać jest jakieś takie kluczowe, najważniejsze, najczęściej na przykład grane warianty, ale potem ja lubię uczyć się debiutu właśnie oglądając jakieś partie. Jak zobaczysz taką jedną partię, to jest jakiś wstęp, coś tam zobaczysz, ale jak zobaczysz potem 20 takich partii, to wyłapiesz pewne te schematy, plany, w jaki sposób ci zawodnicy grają. Skoczek wchodzi na pole E5, robiąc miejsce też na rozwój dla drugiego skoczka, no bo musimy myśleć o rozwijaniu tych figur.
Karpow zbija, Kasparow odbija. Pionek izolowany na środku szachownicy. Gdzieś już to grali. Posunięcie A4. Czarne zdobywają to miejsce na skrzydle hetmańskim. Goniec sobie ucieka na pole C2. Tu bym pewnie nie wiedział, czy tu, czy tu. Oglądając partię, już wiem, że Kasparow poszedł tutaj. Goniec jest tu bezpieczny, broniony przez hetmana, więc wszystko się zgadza. Czarny gra posunięcie goniec na D7. Rozwijamy figurki. Jeszcze ten goniec nigdzie dalej tutaj nam krzywdy nie zrobi, natomiast Kasparow od razu go zbija. Może chodzić o to, że bierze sobie gońca i myśli, że będzie miał tak zwaną przewagę pary gońców, natomiast Karpow odbija skoczkiem i patrzymy dalej. Hetman D1, no to już jest trudny ruch, w którym o co może chodzić? Może chodzić o tego pionka, natomiast takie ruchy Kasparow, nie rozwijamy figur, o co chodzi? Karpow gra posunięcie goniec na D6. Aha, on chciał rozwinąć skoczka tutaj. No to nie jest to taki typowy, standardowy rozwój figur. Najprostszy. Cofnę teraz dwa ruchy, bo myśląc najprościej wyprowadziłbym tego skoczka tutaj i zrobił roszadę. Oglądając potem partię i widząc ruchy takiego Kasparowa, po co on idzie tym skoczkiem na E2? Może chce tego skoczka postawić na C3 i może ten punkt jest jakimś jego planem. Czyli jeżeli czarne rzucają się na mnie tutaj, wysyłają pionka do przodu bardzo mocno, to może ten pionek będzie celem do ataku. Zobaczymy. Czarne gra posunięcie skoczek na D5. Pole D5 teraz jest bardzo dobre dla czarnych, ponieważ jest to pole przed tym izolowanym pionkiem i z pola D5 czarnego skoczka nikt nie wyrzuci. Często mówi się o tym, że jest właśnie przewaga pary gońców. Natomiast ciężko o to, żeby przewaga pary gońców była faktycznie przewagą, kiedy przeciwnik ma jakieś bardzo dobre, mocne pola dla swoich skoczków. Biały wyprowadza gońca, tak to rozumiem. Czarny gra posunięcie B5, umacnia sobie tego pionka. Skoczek na C3, czyli faktycznie zadaniem tego skoczka było pójść tutaj. Teraz nie atakujemy, tego pionka w życiu nie zbijemy, kiedy go broni drugi pionek, no ale wziął na celownik tego. Karpow trzask, nie będziesz mnie tu atakował. Ten odbił gońcem. No i pole D5, tam był fajny skoczek, więc nie ma żadnego problemu. Postawimy tam czarnymi kolejnego skoczka. Skoczek idzie na D5. Czarny, biały ustawił armatę, liczy na to, że czarne zrobią roszadę. Nie zrobią teraz roszady, ale jak nie zrobią roszady, no to bez roszady źle się gra. A Karpow na to, słuchajcie, król E7. Po co mu roszada? Czasami w szachach można zrobić roszadę i w ten sposób. Król jest tu bezpieczny, o dziwo, widocznie, skoro tak zagrał. Dlatego, że pozycja w centrum jest w miarę zablokowana. Ten skoczek tutaj bardzo mocno blokuje. No i zobaczymy dalej. Wieża idzie na C1, logiczny ruch ustawia wieżę na otwartej linii, patrząc na hetmana. Hetman nie ucieka. Ja bym gdzieś uciekał na bok, bym się bał, a Karpow liczy warianty. Nie boi się, wyszło mu, że może wejść hetmanem na pole C4 i nic mu się nie stanie.
Ej, patrzcie, co oni robią. Obaj. Tak się nie robi. Ej, słuchajcie, tak się nie uczcie, tak się nie uczcie grać. Normalnie w szachach powinno się robić roszady. Tutaj jest trochę dziwna sytuacja, że króle robią roszady tak, jakby jej nie mogły zrobić. Dobra. Czarny gra wieżą na B8. I popatrzcie, ta partia wygląda trochę tak, że Kasparow jakby próbował tego Karpowa może i zaatakować, zamieszać, ale po prostu się nie udało. Figurki się powymieniały, jest parę gońców, ale przewagi nie widać, bo ten skoczek jest mocny. Tu jest izolowany pionek, który w końcówce może być słabością. Tu już mam takie wrażenie, że to Karpow myśli o tym, żeby zdobyć przewagę. Jakąś akcją na skrzydle hetmańskim. Biały grają posunięcie wieża A1, czyli już do obrony. Z otwartej linii musiał zejść do obrony. To już jest znak, że naprawdę czarne mają sympatyczną pozycję. I to czarne mają punkt do zaatakowania. Po 28 ruchach wieża wchodzi na B3, no to tu już na pewno przewaga na oko po stronie czarnych. Goniec próbuje wygonić tą wieżę. Wieża bije pionka, następuje wymiana, trzask, trzask. Wchodzi wreszcie ostatnia figura białych do walki, wyganiając gońca, odzyskując pionka. Pozbijali się. I słuchajcie, to jest w ogóle partia, która jest, można powiedzieć, idealna. Pod względem takiej zgodności ruchów, które grali ludzie, zgodności z graniem komputerowym, czyli najlepsze ruchy, które pokazuje komputer. Oni tutaj nie zrobili żadnego błędu, żadnej niedokładności i tą zgodność gry z komputerem mieli gdzieś na poziomie 96 czy 98%. Także żadnego błędu tu nie zostało popełnione. A popatrzcie, powstała końcówka, w której czarne mają pionka więcej. Jak to możliwe? Przecież białe na początku powinny mieć przewagę, ale widocznie nie w obronie Caro-Kann. Przy idealnej grze i białych, i czarnych powstała końcówka z pionkiem więcej dla czarnych. Jeszcze parę ruchów tutaj zagrali, natomiast ta przewaga pionka jest praktycznie niemożliwa do zrealizowania, bo wszystkie pionki są na jednym skrzydle. No i białe mają tą parę gońców, więc w najgorszym razie za ostatniego pionka czarnych biały odda gońca i będzie pewnie remis. Jeszcze zagrali posunięcie H4, czarne grają gońcem na B2, już na szybciej sobie przeklikamy do końca tą partię. Czyli tak, białe wymieniają po jednym pionku, skoczek na F6, król się wraca na F3, skoczek na D5, goniec się wraca na C2, goniec poszedł sobie tutaj i zgodzili się na remis. Partia grana w Linares w 1994 roku. No w tamtych czasach Karpowa w obronie Caro-Kann pokonać się po prostu nie dało. Dobra, mam nadzieję, że filmik się Wam podobał, że w jakiś sposób udało mi się przybliżyć obronę Caro-Kann. Tych wariantów chyba było sporo, ale tak jak w każdym debiucie, jeżeli się zaczynamy w jakiś debiut wgłębiać, to robi się dużo tych wariantów. Ok, tyle na dzisiaj. Dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że film się podobał. Pozdrawiam i trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!